Julek, bo ja się dostałam. To było akurat w jakimś tak w okresie, że miałam plany z
To ja wam też powiem, widzowie, jak do mnie zadzwonili. Akurat kurwa szedłem do Żabki. Dzięki Pixel za dołączenie do F M L. Akurat szedłem do Żabki i kurwa, ile ty znaczków napisałeś,
No, to jest dobre.
Blitz, trzy złote.
Blitz, za trzy złote? No oszalałeś chyba.
No, gdy był Gimper, to tylko czekałem, aż coś mu powiedziesz, bo widziałem w twoim filmie, że miałeś ochotę go zwyzywać jak psa.
Kurde, ja tego nie widzę, weźcie, ja chcę też być na streamie.
A później jak coś było o
No mów, Mati.
Czekaj, bo...
Gimperze, to żeś powiedział, że się ca zna i ta satysfakcja to M M.
Hm. No. Dzięki Blitz za trzy złote.
O jest.
No, to do mnie zadzwonili tak, że szedłem akurat do Żabki i oni mówią, czy dzwoniłem, a że tam się zgłaszałem, a ja, ta, to ja się zgłaszałem. I oni dalej mówią do mnie, a ja mówię, ej dobra, to napiszcie do mnie na maila, bo jestem mega zajęty, a akurat wchodziłem do Żabki po hot doga. <laughs> Naprawdę.
No za chłop. Mi powiedzieli, ja w ogóle byłem wtedy we Włoszech z rodziną całą, nie?
We Włoszech!
I graliśmy se w siatę. No, we Włoszech.
No.
I normalnie graliśmy se w siatę i, i ja specjalnie miałem normalnie, chodziłem z niewyciszonym yy, i z zegarkiem, żeby mi wibrował, nie? Bo ja po prostu wiedziałem, że, że jak dadzą znać, to trzeba być pod telefonem.
Ale bo ty...
No i, i kurczę, zadzwonili. I ja tak powiedziałem do ziomów, patrzcie to, jak to nieznany numer, to pewnie od Friza. No i taki byłem chojrak, a potem dostałem ten telefon i tak się obesrałem. W sensie jak powiedzieli, że ekipa coś tam, ja myślę, o może, bo to może nie, może ja się nie doda... Nie, nie. I powiedziałem, kurczę, bo mnie chyba powiedzieli, że w sobotę na casting, nie? A ja mówię, ja, a ja jestem we Włoszech, ja trzy dni tam nie dojadę.
Mhm.
No i powiedziałem, że na następny tydzień, żeby się ze mną umówili. No i...
Dzięki Kościel za dołączenie do F M L z Prima. Dziękuję bardzo. No opowiadaj dalej.
No ale to jest słaba historia, bo po prostu się umówiliśmy tydzień później. I pojechałem dzień wcześniej z tych wakacji.
No.
No.
A, a, a. Faj, fajno.
Ja miałem coś takiego, że e, latam po chacie, umyłem się i mój tata rozsypał igły i nie wszystkie zebrał, nie zauważył. I mi się igła w nogę wbiła, w poduszkę od nogi i tak mnie bolało i siadam taki smutny przed kompem.
No.
I, a jeszcze wziąłem zgłoszenie na montażystę, zgło- wiesz, złożyłem tam do nich.
Blitz, szesnaście złotych.
No i tak siedzę, siedzę smutny przed tym kompem i telefon dzwoni i mówią, że ekipa S
A tyle może być? Czy to jest za mało bibletkum?
Teraz jest dobrze, Blitz, teraz jest dobrze.
A, a ja tak, o, na montażystę,
Dzięki Loki za dołączenie do F M L.
że <laughs> <laughs> Oko. Mówi, że e- ekipa S A, a ja tak, o, dostałem się na montażystę, nie? A oni później, że dostał się pan do projektu, że trzeba przyjechać na casting. A ja tak, dobra, zajebiście.
O.
No i pojechałem.
O, to wy kurwa całkiem ciekawe. Jestem bucem? Co wy gadacie, jak ja miły. Kurwa, dobra, oglądamy dalej.
Kurde, spociłem się.